Ćwiczenia siłowe, które mają największy potencjał z punktu widzenia hipertrofii, to są zawsze ćwiczenia wielostawowe, jak najmocniej ćwiczenia złożone. Jeśli chcesz zwiększać obwód ramienia, to 60% ramienia stanowi triceps, dlatego też przede wszystkim musisz się koncentrować na tricepsach. Trzy ćwiczenia, które moim zdaniem są najbardziej hipertroficzne, to są m.in. pompki na poręczach, pochyl się lekko do przodu, łokcie skieruj delikatnie na zewnątrz, zejdź w dół maksymalnie, na ile jesteś w stanie i do góry pełnym wyprostem ściągnij łopatkę w dół, tak żebyś nie wisiał w ten sposób, żeby głowa nie wchodziła między barki. Chwyć sztangę na szerokość barków, mocno nachwytem, łokcie skieruj nieco do środka. Opuść gryf na klatkę piersiową, następnie lekko go przesuń w to miejsce, w które czujesz, że twoje tricepsy najmocniej się rozciągają. Z tego miejsca ściągnij łopatkę, wypychaj ciężar w górę i przy ciele wdech, na górę, wydech. Wyciskanie francuskie do czoła, złap sobie w pozycji pośredniej. Pamiętasz mój film, w którym mówiłem o bólu łokci? Sprawdź. Więc chwytasz sobie takim nie to nachwyt, ni to chwyt.